Cześć, siemano wszystkim, ja jestem Kamil Kobaka The Pirate, z tej strony dla was, a dzisiaj będzie parę fatków na temat Old Bonniego, który z większość was uważa za najstraszniejszego animatronika. Więc zaczynamy. Pierwszym fatkiem jest to, co możecie bardzo łatwo zauważyć, kiedy Bonnie jest w wentylu, a kiedy w naszym pokoju. Raz ma oczy białe, a raz czerwone. Myślę, że kiedy ma w wentylu białe oczy, to myślę, że to jest albo odbicie światła, albo po prostu niedopatrzenie Scotta. Chociaż tak sobie myśląc, myślę, że chyba to jest niedopatrzenie Scotta. Kolejnym fatkiem jest to, dlaczego Old Bonnie nie ma twarzy. O, więc, oglądając filmik, który przedstawia zepsucie się animat-, old animatroników, przedstawia także, że mechanik, robiąc nowe animatroniki, wziął części ze starych. I do Toy Bonniego najpewniej użył, i to by wyjaśniało, dlaczego animatroniki się nawzajem niszczą, ponieważ do Toy Bonniego, do zrobienia Toy Bonniego, mechanik wziął najprawdopodobniej z Old Bonniego twarz i oraz jego rękę. Albo jest też teoria, że była niedopracowana jego twarz, albo także była teoria, że dzieci po prostu z nim tak zrobiły. Sam nie jestem pewien. Pomyślcie, która z tych teorii może być prawdziwa i napiszcie mi w komentarzach. Yy, Kolejnym fatkiem jest to, dla dziw-, dziwnym trapem Old Bonnie nie przypomina Bonniego z jedynki, ponieważ Old Bonnie ma czarne guziki i czarną kokardkę, ale Bonnie z jedynki miał czerwoną kokardkę i nie miał guzików, więc myślę, że to nie jest ten sam animatronik. Chyba że jest nie taka możliwość, że Five Nights at Freddy's dwa było pierwsze, ponieważ być może animatroniki były niedopracowane. Myśl, myślcie co chcecie, ale pokażę wam porównanie. Tak, ani trochę nie przypomina Bonniego. Ale wiecie co jest najdziwniejsze? Że w Bonnim nie widać zębów endoskeletona. Raczej się może widać, ale endoskeleton jest całkiem inny. I myślę, że, że myślę, że to, że Bonnie nie ma ręki, to może być to co sprawka Old Chiki, ale myślę, że większość temu zaprzeczy. Więc dobra. I ostatnim fatkiem jest to, że Old Bonnie porusza się w Parts and nie, w Parts and Service Room nie, tylko w tym korytarzu, gdzie jest Parts and Service Room, w tym korytarzu. Porusza się też przed nami. Jest, jeszcze jest w wentylu i wchodzi do naszego pokoju całkowicie.
I myślę, że Old Bonnie tak naprawdę nie jest Bonnim z jedynki. A właśnie, pewnie zastanawialiście się w trójce, gdzie, dlaczego, skąd nie dodał Bonniego. Zaraz wam wszystko wyjaśnię. Kiedy patrzycie w korytarz, kiedy widać tego animatronika, któremu miga oko, no nie? To tak naprawdę, to tak naprawdę to jest właśnie Bonnie, ten rozmontowany animatronik. Jednakże dlaczego Bonniego Fantoma nie ma? To może Scott nam wyjaśni za jakiś czas. Więc dobra. Ja się już z wami żegnam. I jeśli macie coś, co ja mogłem przeoczyć o Old Bonnim, czy coś, co, co, mm, coś, co mogłem przeoczyć i właśnie, myślę, że Old Bonnie, kiedy nas łapie za twarz, myślę, że chcą nam tą twarz oderwać. No dobra. I to jest właściwie wszystko na temat Old Bonniego. Jeśli, jeśli ja coś przeoczyłem, jeśli coś przeoczyłem, co może być ważnego dla Old Bonniego, to zostawiajcie łapki w górę oraz zostawiajcie lajka. Więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.